Witajcie w filmie na pięćset subskrypcji! pięćset, pięćset, pięćset. Dopiero co nagrywałam, pamiętam filmik na czterysta subskrypcji. Wydaje mi się, że minęło może dziesięć dni, no może dwanaście. <laughs> A już nagrywam na pięćset subskrypcji. Mało tego, jak nagrywam ten film, to jest nas już prawie pięćset pięćdziesiąt. W głowie się nie mieści. Jest to dla mnie ogromny sukces, nawet nie macie pojęcia, jak się cieszę, że ze mną jesteście, że dołączyliście wszyscy nowi, <laughs> nowe osoby, osoby, że dołączyliście do mojej YouTube'owej rodzinki. Także bardzo serdecznie Was witam. I chciałam Wam powiedzieć, że dzisiejsze rozdanie będzie troszeczkę inne. Zawsze Was zaskakiwałam eleganckimi ubraniami, balonami. Dzisiaj czym innym Wam zaskoczę, ale to w dalszej części filmu. Mam tutaj przygotowanego szampana i już myślę o tym, o, od tym, <laughs> już myślę o tym od czterech dni chyba, bo jest coś, co Wam obiecałam. Obiecałam Wam, że na pięćset subskrypcji ja tego szampana otworzę. I się tak bardzo boję. Wojtek jest tutaj ze mną, będzie mnie asekurował. Nigdy tego nie robiłam. Strasznie się boję, jak ktoś otwiera szampana i nie wiem, jak ja to zrobię, ale obiecałam. I jeszcze coś Wam dzisiaj obiecam. W filmie na czterysta subskrypcji bardzo fajny komentarz dostałam. Zresztą yy, jest to subskrybent, który, tak mi się wydaje, dołączył do mnie, yy, jak świętowałam sto subskrypcji i jest cały czas ze mną. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Zaraz jak powiem o Twoim komentarzu, to będziesz wiedział, że o Tobie mówię. No więc napisał mi coś takiego, że na tysiąc subskrypcji to musi być po polsku, z wódką i ogórkami. No więc tu Wam obiecuję, na tysiąc na pewno będą ogórki i wódka. I tu kolejne. Nie wiem, jak przełknę ten kieliszek wódki, ale obiecuję, że z Wami go wypiję. <laughs> Uff. Zanim przejdziemy jednak do otwierania szampana, chciałam Wam powiedzieć, jakie prezenty mam dzisiaj dla Was. Na sto był jeden prezent, na dwieście były dwa prezenty, na trzysta były trzy prezenty, na czterysta były cztery prezenty. Ojej, już mi ciężko tak rękę. Palce wygiąć. <laughs> Może tak pokażę. Na czterysta cztery prezenty, na pięćset mam dla Was pięć prezentów plus niespodziankę. Dowiecie się za chwilę.
Ta-na-na-na-na-na-na. <laughs> Myślę, że naprawdę cudowne będą te prezenty. Otrzymacie ode mnie, nie, nie ten notatnik, <laughs> osoby, które wygrają, otrzymają ode mnie notatniki z Waszym zdjęciem. Ten notatnik pokazuję Wam tylko jako wzór. Pięć osób, zaraz powiem, jakie będzie hasło. Pięć osób, które pierwsze skomentuje z tym wyrazem mój film, otrzyma notatnik z wybranym przez Was zdjęciem. Będzie wyglądało to tak. Przyślecie mi na maila zdjęcie, ja zamówię te notatniki w drukarni i będzie, dokładnie będą wyglądały tak jak ten, tylko ym, nie będzie tego złotego napisu. Tutaj będzie Wasze zdjęcie, tak jakby ciągnęło się od przodu do tyłu. W środku będą białe kartki, będzie okładka pięknie zalaminowana. E, taki laminat to będzie, velvet się nazywa i to jest taki satynowy, zawsze to określam jako taki w dotyku zamsz przypominający. Mało tego, te pięć osób, które pierwsze skomentuje ten film, przyśle mi zdjęcia po jednym zdjęciu na okładkę notatnika. Otrzymają te osoby po dwa notatniki ode mnie. Także będziecie mogli albo zatrzymać sobie te dwie sztuki, albo podzielić się z kimś najbliższym. Także w dzisiejszym filmie hasłem do komentarza będzie słowo zdjęcie. <laughs> Poproszę o komentarz ze słowem zdjęcie. Pięć pierwszych komentarzy wygrywa. I teraz przejdziemy do niespodzianki, którą mam dla Was właśnie. Kolejna z okazji pięćset subskrypcji, jejka. Aż naprawdę cały czas o tym myślę. pięćset osób mnie subskrybuje, to jest niesamowita ilość. Nie wiem, pamiętam jak sto subskrypcji świętowałam, to się dla mnie taka gigantyczna liczba wydawała, a pięćset to jest pięć razy tyle. I jak to jedna z moich kochanych widzek mi napisała, mam już pół tysiąca subskrybentów na moim kanale. Pół tysiąca. Jejka. Moim celem jest jak na razie osiągnąć tysiąc. Mam już prawie pięćset pięćdziesiąt. Powoli zacznę się szykować na sześćset subskrypcji na filmik, ale nie o tym dzisiaj. No więc tak, mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Dla osób, które są moimi subskrybentami, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam do zrobienia tego.
Mam dla Was pakiet dobroci. <laughs> Tak to nazwałam. E, jeszcze może taki mały wstęp zrobię do tego. Pamiętam, jak byłam mała, miałam rodzinę, mam nadal w Niemczech i zawsze się dostawało paczki. Niektórzy dostawali paczki z Ameryki, niektórzy paczki z Niemiec, ja dostawałam paczki z Niemiec. I pamiętam, że to było takie niesamowite uczucie i, i wszystko tam w tej paczce tak cieszyło i wszystko inaczej smakowało. Nawet y, napój w puszce. Pamiętam, jak kiedyś piłam zwykłą fantę, którą ciocia przysłała. To ona kompletnie nie miała takiego smaku jak fanta, którą teraz sobie kupuję w puszce. Jeny, o czym ja wam mówię? Dobra, śmieję się, że będzie to paczka od cioci z Anglii. <laughs> Tak mi się te rzeczy, które mam dla Was, skojarzyły. No więc pakiet dobroci mam dla Was. I teraz Wam powiem, pokażę, co to będzie. Jest to y, takie małe rozdanie dla osób, które mnie subskrybują. Y, po raz pierwszy na moim kanale będzie to nowość. Będę miała losowanie. Pokażę Wam teraz rzeczy, które są do wygrania. Będzie to jeden duży pakiet rzeczy. I bardzo bym prosiła o komentarze, rozdanie, biorę udział w rozdaniu. Obojętnie jaki kole-, koment, kolendarz, komentarz, żeby tylko było mm, związane to z rozdaniem. I każda osoba, która skomentuje właśnie z tym słowem, um, wstawi komentarz, będzie brała udział w losowaniu. Na Wasze komentarze będę czekała do niedzieli. O Boże, nie sprawdziłam. Kochanie, możesz mi sprawdzić, który będzie za tydzień w niedzielę? <laughs>
A który dzisiaj jest?
Który jest dzisiaj, żebyście tak mi mogli teraz powiedzieć. Ale gafa, nie przygotowałam się.
Szósty, a w nie... Dzisiaj jest szósty, w niedzielę za tydzień będzie czternasty.
No więc umówmy się, że na komentarze osób chętnych yy, do wzięcia udziału w rozdaniu, który będzie? czternasty. Czekam do czternastego lipca do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć czasu polskiego. <laughs> um, więc dajcie mi potem z jeden dwa dni na przygotowanie kuponów, bo jeszcze Wam tu powiem, że planuję to losowanie z Maksiem małym, moim kochanym zrobić i on wylosuje tą szczęśliwą osobę. No więc y, poniedziałek, wtorek zrobię losowanie, y, nagram filmik, oczywiście jak y, losuję zwycięzcę y, i filmiku spodziewajcie się, tak myślę, y, we wtorek, w środę wieczorem. Myślę, że będzie to bardziej wtorek. No, także pokażę Wam teraz, co będzie w tym pakiecie dobroci. Będzie w nim oto ten notatnik. Czekajcie, przysunę sobie, mam tutaj kartonik, żeby od razu pakować. Ten oto notatnik. Piękna, zalaminowana okładka, złoty napis żurnal.
Będzie w pakiecie również herbatka angielskie śniadanie i to są duże opakowania. pięćdziesiąt torebek. Kolejna herbatka, pięćdziesiąt torebek Assam. Kolejna herbatka chai. Jest to herbata z, um, jest to czarna herbata z przypraw-, um, doprawiona. Tak jest napisane na opakowaniu. pięćdziesiąt torebek herbatki Earl Grey. Ciasteczka imbirowe. Ciasteczka digestive, y, z kawałkami czekolady i kokosem. Rolki figowe, ciasteczka. Opakowanie ciastek custard cream. To taki typowo angielski krem, em, budyniowy, o smaku budyniowym. Magiczne słomki. Nie wiem, czy je znacie, one na pewno znacie. Takie koraliki czekoladowe mają w środku. Wkłada się do szklanki z mlekiem i pije, i mleczko wtedy ma czekoladowy smak. Popcorn. Maseczka. Sztuk dwie. Masze-, maseczka z The Body Shop. dwieście dwadzieścia siedem gram kawy mielonej. Tak się śmieję, bo zazwyczaj takie torebki mają dwieście pięćdziesiąt gram. No ale tutaj mam dla Was dwieście dwadzieścia siedem gram <laughs> kawy. Mam dla Was również dwa takie oto przepiękne, czekajcie, bo się nie zmieszczę w kadrze, plakaty idealne do wsadzenia w ramkę i powieszenia na ścianę. Mam dla Was również zdjęcia, mm, prac, obrazów znanej, mniej znanej malarki. Nie będę tutaj już z imienia, nazwiska wymieniać. Piękne. I powiem Wam, że te obrazy są, obrazy, zdjęcia obrazów są wydrukowane na takim papierze, które no według mnie ono płótno przypomina. Także idealne również do wstawienia w ramkę. Jest tutaj ich osiem sztuk. Magnes z moim logo. Obrazek zalaminowany. Kocham wieloryby. <laughs> Może śmieszne, ale uważam, że kolorystyka jest przecudowna i taki śmieszny, rozweselający obrazek. Myślę że również, że idealny do właśnie do włożenia w ramkę. Takie dwie oto karty pocztówki wydrukowane na takim właśnie też papierze, które możecie albo wsadzić w ramkę, oprawić, albo możecie wysłać do kogoś, albo po prostu, wiem, że nie jedna z Was zbiera karty, to mogą dołączyć do Waszej kolekcji.
I mam również do kącika damskiego zestaw takich kart bardzo mobilizujących dla pań z hasłami. Bardzo kobiece, również zalaminowane. Także czekajcie, złożę wszystko do kartonu i pokażę Wam jeszcze raz wszystkie prezenty razem. Oj, coś tu się nie mogę ogarnąć. Już Wam pokazuję. Może już tych plakatów nie będę Wam pokazywać, podnosić, żeby ich nie podnieść, ale tutaj teraz widzicie w całości pakiet dobroci i bardzo proszę Was o, komento- o komentowanie. Naprawdę nowość. Nigdy nie robiłam jeszcze losowania. Będzie to pierwszy raz na moim kanale i tak ogromnie jestem podekscytowana, tak bardzo się cieszę. No a oprócz tego czekam oczywiście na pięć komentarzy z hasłem zdjęcie. Przechodzimy teraz do najprzyjemniejszej części tego filmu. Kochanie, chodź ty mi pomóż. <laughs> No wiem, że sama, ale ty mnie musisz asekurować.
Sama miałaś otwierać.
Ja się tak strasznie boję. Jezu, żebyście teraz czuli, jak mi serce bije. No chodź tu koło mnie, stań.
Sama masz otwierać.
Jak ja nawet nie wiem, jak ja mam się do tego zabrać. Taki w ogóle, zobaczcie, jaki. Zawsze Wojtek wybiera szampana do moich filmów. I dzisiaj wybrał taką buteleczkę piękną. Śliczna. Jezu, dobra. <laughs> Ja się boję. I co ja mam robić? Czekajcie, odsunę się.
No nie rób blondynki. Otwórz.
To też mam zdjąć? Nie, tego nie.
Nie.
I to trzymać. A to będzie mocno pchać.
Nie.
Wiecie co, mam lampy nad sobą. Znaczy, no, tak przede mną. <laughs> Jezu. Czekajcie, kieliszki. No ja nie wiem, jak ja mam to. Jezu!
No to na razie nie strzeli przecież.
Jeny, o Jezu, jak ja się boję.
No to nie strzeli od razu.
Jezu! Aż mi się ręce trzęsą! I co ja mam teraz zrobić?
No zdjąć to, nałóż rękę na to i...
No ale jak mam to... Jezu, ale wy tam macie polewkę ze mnie. Ale jak mam to zdjąć, jak ja...
Nie zdejmuj tego razem z tym, o, od... ale tak całą dłonią, żeby ci nie strzelił. O tak, i tak wykręcaj. Raz w jedną, raz w drugą powoli.
Nie idzie. A! <laughs> Nie idzie.
No to przekręć.
Nie idzie.
O! Ten drut mi boli, przeszkadza.
Możesz go zdjąć.
Jezus! No wiecie co, to jest gorsze niż egzamin w szkole. Jezu.
Całą dłonią sobie tak.
Mam już tak spoconą.
No daj, trochę pomogę ci.
Ale to naprawdę się chyba...
Idzie czy nie?
Czekaj jeszcze. <laughs> Nie chcę.
To, to trochę ci ruszę, no daj.
Nie. Och. Czekaj.
No, sam.
Idzie! Idzie! Aaaa! Aaaa! <laughs> Jezu, jak mi jest gorąco! Otworzyłam! Dotrzymałam słowa! O, czekajcie.
Aż Maksia obudziłeś.
Jestem tak, Maksia obudziłam, tak, jestem aż normalnie. Dzisiaj ja tobie, kochanie, naleję. Jezu, co za wydarzenie! Dobrze, że wam kieliszek...
<laughs> Coś ci się ręka trzęsie.
Ja się tak bałam. Dobrze, że wam obiecałam kieliszek wódki na tysiąc, bo ja nie wiem. <laughs> Wódkę będzie lżej nalać. Jeszcze raz bardzo, ale to bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Jezu, normalnie takie to było przeżycie dla mnie. Bardzo wam dziękuję. My się zaczynamy świętować. O. To było moje zdrowie, ale smaczne. To było moje zdrowie. Teraz wypiję wasze zdrowie. A teraz wypiję zdrowie mojego męża. <laughs> Czekałam, aż się uśmiechnie. Teraz wypiję zdrowie mojego męża, bo z bardzo miłą niespodzianką dzisiaj mnie obudził. Zszedł wcześniej na dół z Maksiem, przygotował śniadanie i przyszedł do mnie, do góry, z szampanem bezalkoholowym. Była to dziesiąta rano. Śniadanko pięknie podane na talerzu i świętowaliśmy pewien sukces jego. Jego awans. Także wy się cieszcie, że takie super rozdanie będzie dla was. <laughs> Ja się cieszę, że mam was, a Wojtek się cieszy, że, od, że, że osiągnął coś, na co naprawdę czekał. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!